Witajcie! Dzisiaj zajmiemy się polem prostokąta oraz polem kwadratu. Narysujmy sobie prostokąt o bokach A i B. A i B to długości sąsiednich boków prostokąta. Literką P będziemy oznaczać pole prostokąta. Wzór na pole jest następujący. A razy B, czyli aby policzyć pole prostokąta, należy pomnożyć przez siebie długości sąsiadujących ze sobą boków. Przejdźmy do kwadratu. Jak wiecie, kwadrat ma wszystkie boki tej samej długości. Tutaj przez A oznaczamy długość boku kwadratu, a literką P znowu będziemy oznaczać pole. Na pewno wiecie, że każdy kwadrat jest prostokątem, wobec czego możemy policzyć pole ze wzoru na pole prostokąta. Mnożymy dwa boki, które ze sobą sąsiadują. W tym przypadku te długości są takie same, czyli mnożymy A razy A. Co inaczej możemy zapisać A do kwadratu, czyli A do potęgi drugiej. Pola powierzchni można wyrażać w różnych jednostkach, na przykład w milimetrach kwadratowych, centymetrach kwadratowych, w decymetrach kwadratowych, w metrach kwadratowych, w kilometrach kwadratowych. Można także powierzchnię wyrażać w arach lub też na przykład w hektarach. Te dwie ostatnie jednostki przeważnie stosujemy przy polach powierzchni na przykład działek budowlanych. Należy jednak pamiętać, że długości potrzebne do obliczenia pola powierzchni danej figury muszą być wyrażone w tej samej jednostce. Czyli jeżeli chcemy na przykład policzyć pole prostokąta, to długości jednego boku i drugiego boku muszą być wyrażone w tej samej jednostce. Na przykład zarówno długość, jak i szerokość musi być w centymetrach, albo zarówno długość, jak i szerokość w metrach. Ćwiczenie pierwsze.
Oblicz pole prostokąta o wymiarach dwa centymetry na sześć centymetrów. Narysujmy. Zaznaczmy sobie boki. Jak pamiętacie, pole liczymy w taki sposób, że mnożymy przez siebie długość i szerokość. W naszym przypadku pole równa się dwa centymetry razy sześć centymetrów. A to jest oczywiście dwanaście centymetrów kwadratowych. Pamiętajcie, że pole powierzchni wyrażamy w jednostkach kwadratowych. Ćwiczenie drugie. Oblicz pole kwadratu o boku długości siedem decymetrów. Narysujmy. Pole kwadratu liczymy tak samo jak pole prostokąta, czyli mnożymy przez siebie dwa sąsiadujące ze sobą boki. W przypadku kwadratu wszystkie boki są dokładnie tej samej długości, czyli mamy siedem decymetrów razy siedem decymetrów, co nam daje czterdzieści dziewięć decymetrów kwadratowych. Ćwiczenie trzecie. Oblicz pole prostokąta o wymiarach cztery dziesiąte metra na dwanaście centymetrów. I tutaj właśnie zwróćmy uwagę, że jeden bok prostokąta wyrażony został w metrach, jego długość, a długość drugiego boku prostokąta wyrażona jest w centymetrach. Musimy doprowadzić do takiej sytuacji, że oba te boki będziemy mieli wyrażone w tej samej jednostce. Zamieńmy zatem te cztery dziesiąte metra na centymetry. Wiemy, że metr ma sto centymetrów, czyli cztery dziesiąte metra to czterdzieści centymetrów. I teraz już mamy jeden bok w centymetrach i drugi w centymetrach. Zaznaczmy na rysunku i liczymy pole powierzchni, czyli czterdzieści centymetrów razy dwanaście centymetrów, co nam daje czterysta osiemdziesiąt centymetrów kwadratowych, bo skoro długości boków wyrażone były w centymetrach, to pole mamy w centymetrach kwadratowych. I zadanie z podręcznika. Podpunkt A. Jaką długość ma bok kwadratu o polu osiemdziesiąt jeden centymetrów kwadratowych? Wiemy, że pole ma osiemdziesiąt jeden centymetrów kwadratowych. Narysujmy sobie kwadrat i jego bok.
Jak już wcześniej się dowiedzieliście, pole kwadratu obliczamy w taki sposób, że długość boku kwadratu podnosimy do potęgi drugiej. I teraz zastanówcie się, jaka liczba podniesiona do drugiej potęgi daje nam osiemdziesiąt jeden. Czyli jakaś liczba razy ta sama liczba ma nam dać osiemdziesiąt jeden. Ta liczba to oczywiście dziewięć, czyli bok kwadratu ma długość dziewięć centymetrów. Podpunkt B. Jakie pole ma kwadrat o obwodzie dwadzieścia centymetrów? Piszemy, że obwód to dwadzieścia centymetrów. Narysujemy sobie taki kwadrat. Jak wiecie, obwód to suma długości wszystkich boków tego kwadratu. Kwadrat ma cztery jednakowe boki, więc żeby policzyć długość jednego boku, musimy nasz obwód podzielić na cztery równe części. A dwadzieścia centymetrów dzielone na cztery to oczywiście pięć centymetrów. Czyli mamy kwadrat o boku pięć centymetrów i mamy policzyć jego pole. Pole to pięć centymetrów do kwadratu. pięć do kwadratu, czyli pięć razy pięć, to dwadzieścia pięć. Czyli nasz wynik to dwadzieścia pięć centymetrów kwadratowych. Kolejne zadanie. Jeden z boków prostokąta o obwodzie sześć centymetrów ma długość osiem milimetrów. Oblicz pole tego prostokąta. Narysujmy i zaznaczmy. Niech ten bok ma osiem milimetrów i ten również, bo jak wiecie, w prostokącie mamy dwie pary boków równoległych i tej samej długości. Czyli ten bok po lewej i po prawej stronie jest dokładnie tej samej długości i ten bok na dole i na górze również jest tej samej długości. Z treści zadania wiemy, że obwód tego prostokąta ma sześć centymetrów. Boki zostały wyrażone w milimetrach. Najprościej będzie zatem obwód także wyrazić sobie w milimetrach. Te dwa boki razem wzięte, dodane do siebie, mają szesnaście milimetrów, czyli zobaczcie, od obwodu musimy odjąć teraz obydwa te boki, które mamy zaznaczone na rysunku, czyli od sześćdziesięciu musimy odjąć szesnaście, co da nam czterdzieści cztery milimetry. I te czterdzieści cztery milimetry musimy podzielić między te dwa boki, których na rysunku jeszcze nie mamy podpisanych.
Wobec czego dzielimy czterdzieści cztery na dwa, co nam daje dwadzieścia dwa milimetry. Podpiszmy na rysunku, czyli ten bok ma dwadzieścia dwa i ten ma dwadzieścia dwa. Obliczamy pole tego prostokąta, czyli mnożymy długość przez szerokość. Zatem pole to dwadzieścia dwa milimetry razy osiem milimetrów, a to się równa sto siedemdziesiąt sześć milimetrów kwadratowych. Z racji tego, że długości boków były w milimetrach, wynik mamy w milimetrach kwadratowych. Oczywiście takie działanie dwadzieścia dwa razy osiem, jeżeli ktoś z Was ma problemy, jak najbardziej może sobie rozpisywać sposobem pisemnym. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.